Dzień za dniem, noc za nocą. Nasze życie upływa pod bezkresnym niebem. Marzymy o rzeczach wielkich, ale życzymy sobie rzeczy prostych. Myślami wybiegamy do przodu, ale jesteśmy świadomi, że życie toczy się tu i teraz. Spoglądamy w niebo z dobrego miejsca na ziemi.
Mam nadzieję, że te zajęcia z jogi są trochę inne od normalnych zajęć z wychowania fizycznego. Was zaciekawią, a może niektórzy z Was zaczną praktykować jogę, że tak powiem, zawodowo. Aby nie przedłużać, zaczynamy jak zwykle tradycyjnie powitaniem jogina. Namaste. W dzisiejszym siadzie prostym przypominam o zmianie ułożenia nóg, o wyciągnięciu pośladków, aby usiąść na guzach kulszowych lub jak to mówią popularnie na kościach. Sylwetka wyprostowana, chwileczkę koncentracji, czyli zamykamy oczy, staramy się skupić swoje myśli na tym, że jesteśmy w małej sali na macie i to jest tylko czas dla nas. Obserwujmy nasz naturalny oddech, jego drogę, jego czas, a może nawet i ciepłotę wdychanego powietrza. Zróbmy 5 naturalnych, powolnych oddechów.
Pomału otwórzmy oczy. Na dzisiejszych zajęciach zamiast tradycyjnej rozgrzewki zrobimy sobie podwójne powitanie słońca, a później będziemy praktykować te pozycje, które poznaliśmy do tej pory. Wprowadzimy również kilka nowych. Mam nadzieję, że lekcja będzie bardzo ciekawa. Ustańmy sobie z przodu maty. Stopy równolegle do siebie. Napinamy lekko mięśnie łydek, ud, mięśnie brzucha, klatka piersiowa do przodu. Składamy ręce jak do powitania namaste. Robimy wdech, ręce idą do góry, delikatnie do tyłu. Schodzimy na dół na wydechu. Dłonie kładziemy po bokach stóp. Prawa noga do tyłu, lewa noga do tyłu. Pozycja deski. Pozycja psa z głową w dół, w górę. Pozycja psa z głową w dół. Prawa stopa idzie między dłonie. Teraz lewa. Prostujemy nogi, prostujemy kręgosłup. Ręce do góry, do tyłu. Namaste. Druga tura. Pozycja deski. Pies głową w górę. Pies głową w dół. Lewa noga do przodu. Prawa do przodu. Prostujemy. Sekundka przerwy. Poprawiamy swoją pozycję. Zrobimy powitanie słońca jeszcze raz. Ręce do góry, do tyłu, na dół. Prawa noga do tyłu, lewa noga do tyłu. Pozycja deski. Pies głową w górę, pies głową w dół. Prawa noga do przodu, lewa do przodu. Prostujemy. Na drugą stronę. Myślę, że rozgrzaliśmy nasze ciało. A aby uzupełnić rozgrzewkę, proponuję zrobić jeszcze pozycję małego szczeniaczka. Moim zdaniem bardzo ciekawa pozycja i taka przyjemna dla naszego kręgosłupa. Schodzimy na przedramiona, opieramy głowę czołem o matę, wyciągamy ręce do przodu.
Wydłużamy kręgosłup, oddychamy wolno. Wracamy. Na chwilkę przejdziemy do siadu japońskiego.
Przypominam, siad japoński, to siedzimy na piętach. Pozycja wyprostowana. Kilka chwil uwagi na to, co powiem. Pozycje jogi zwane asanami. Polega to na tym, że w danej pozycji powinniśmy wytrwać jak najdłużej, bo w pierwszym etapie mamy mięśnie napięte, a musimy doprowadzić do tego, żeby w danej pozycji mięśnie zostały rozluźnione, więc czas przebywania w pozycji im dłuższy, tym lepszy. Jest odmiana hatha jogi taka, że przebywanie w danej pozycji trwa po kilka dobrych minut, od 3 do 5. My niestety nie możemy sobie pozwolić na tak długie przebywanie w danej pozycji. Mamy ograniczony czas emisji, ale polecam i zachęcam do trwania w pozycjach jak najdłużej.
Przejdźmy do klęku podpartego. Palce od obu dłoni rozstawione, jak najszerzej. Przechodzimy do psa z głową w dół. Podwijamy palce od stóp. Przechodzimy. Biodra, pośladki do góry. Wypychamy. Przestawiamy lewą stopę pomiędzy dłonie. Przestawiamy prawą stopę, żeby ją położyć całkowicie na macie.
Przechodzimy do pozycji wojownika numer 1. Wzrok skierowany przed siebie. Jeżeli jesteśmy w miarę opanowani, mamy już pozycję tą równoważną, możemy delikatnie odchylić się do tyłu i podnieść głowę do góry i obserwować nasze dłonie u góry. Prostujemy głowę. Przejdziemy do wojownika numer 2. Patrzymy się na lewą dłoń.
Podnosimy prawą rękę do góry, lewa idzie na dół i delikatnie możemy się porozciągać prawy bok. Teraz prostujemy lewą nogę, przekładamy rękę i wyciągamy lewy bok. Jeżeli jesteśmy już w tej pozycji, możemy na chwileczkę podnieść ręce do góry. Postaramy się przejść do pozycji trójkąta rozciągniętego. Prawa ręka do góry, lewa w rejonie kostki. Patrzymy się na tą rękę u góry. Wychodzimy. Uginamy znowu do pozycji wojownika numer 2. Teraz kładziemy dłonie z przodu i podnosimy prawą nogę do tyłu. Prostujemy. Zmodyfikowana wersja wojownika numer 3. Wracamy. Przechodzimy do pozycji psa z głową w dół. Uginając na przemian nogi w kolanach, dociskamy pięty do podłoża. Przechodzimy do pozycji wojownik psa z głową w dół. Teraz idzie prawa stopa do przodu. Przestawiamy stopę. Wojownik numer 1. Wojownik numer 2. Podnosimy prawą rękę do góry, lewą na dół. Wyciągamy prawy bok. Prostujemy tą nogę prawą. Wyciągamy lewy bok.
I przechodzimy do trójkąta rozciągniętego. Patrzymy się na tą rękę w góry. Przechodzimy teraz z rękoma do przodu i wojownik numer 3 zmodyfikowany. Wracamy do pozycji psa z głową w dół. Przechodzimy do pozycji żaby. Może ja przejdę na drugą stronę. Pozycja żaby. Przypominam, siadamy na piętach, kolana szeroko rozstawione. Wyciągamy się do przodu. Kładziemy dłonie z przodu, głowa czołem na macie. Jeżeli z jakichś względów nie możemy się tak wyciągnąć, możemy położyć głowę na piąstkach w ten sposób. To też jest żaba. Sekundę odpocznijmy. Nasz kręgosłup w tym czasie się wyciąga. Pamiętajmy, aby nasze pośladki były jak najbliżej pięt. Przejdźmy do klęku podpartego. Teraz przed następnymi asanami nowymi, bo jeszcze ich nie znacie, spróbujemy rozgrzać nasze nadgarstki. Będą one nam troszeczkę potrzebne. W związku z tym rozstawmy palce szeroko obu dłoni. Starajmy się poprzechylać do przodu, do tyłu, aby te nadgarstki pracowały. Teraz ułóżmy dłonie w ten sposób. Również palce szeroko i również starajmy się je rozgrzać. I ostatnia pozycja. Palce skierowane do tułowia. Chyba najtrudniejsze rozgrzewanie w tej pozycji nadgarstków.
Starczy. Teraz wstaniemy. Idziemy z przodu maty, stajemy. Poznamy dzisiaj dwie pozycje. Dosyć ciekawe. Jedna to pozycja krzesła, wymagająca trochę równowagi i balansu naszym ciałem. I druga pozycja stołu, to już taka pozycja, że tak powiem, siłowa, ale jak jest krzesło, to musi być i stół, bo nie będzie przy czym siedzieć. Wyciągamy ręce obie przed siebie, opuszczamy pośladki, staramy się, aby kolana nie wychodziły poza obrys stóp. Siedzimy na wysokim krześle barowym, schodzimy jeszcze niżej, trzymamy pozycję, jeszcze niżej, jeszcze niżej i na końcu siadamy na pośladkach. To była pozycja krzesła. Teraz przejdziemy do pozycji stołu. Ten stół będziemy robili w trzech wersjach w zależności od ułożenia naszych dłoni. Na początek pozycja najłatwiejsza, czyli dłonie mamy skierowane palce do przodu w kierunku stóp. Będziemy starali się podnieść nasze biodra, nasze pośladki do góry i utrzymywać się tylko na stopach i na rękach. Wchodzimy pomalutku. Nasz wzrok może być skierowany albo na kolana, albo w sufit. To jest pozycja stołu. Wychodzimy. Zmieniamy układ rąk. Wejdziemy jeszcze raz do tej pozycji. Wychodzimy. I teraz najgorsza pozycja, jak ja mówię, czyli ułożenie rąk, palców do tyłu. Dla niektórych najgorsza, dla niektórych najlepsza. Zależy, jaki komu wersja pasuje, to może praktykować. Wracamy. Spróbujemy to jeszcze powtórzyć jeszcze raz wszystko, ten cały cykl, czyli od pozycji krzesła.
Ręce z przodu. Dla utrudnienia tej pozycji możemy mieć ręce do góry, ale skupmy się na razie na tej. Idziemy w dół. Krzesło barowe, krzesło normalne i malutki taborecik. Siadamy. Przejdziemy teraz do pozycji stołu. Wychodzimy. Zmieniamy układ dłoni. Wychodzimy. Trzecia pozycja rąk. Wychodzimy. To były pozycje krzesła i stołu. Teraz połóżmy się na plecach. Przyciągamy stopy w rejon pośladków. Ręce mogą leżeć wzdłuż na macie. I staramy się zrobić półmostek, czyli podnosimy biodra, pośladki do góry. Opieramy się na barkach. Możemy zapleść sobie dłonie pod pośladkami i podtrzymać na 3-5 oddechów. Wychodzimy. Sekunda odpoczynku. Powtórzymy to jeszcze dwa razy w swoim rytmie. Wychodzimy. I ostatni raz. Wychodzimy. Przyciągamy teraz obie nogi w kolanach do klatki piersiowej. Staramy się rozluźnić ten napięty odcinek lędźwiowy kręgosłupa, balansując w obie strony.
Jedną stopę stawiamy na macie, drugą duży paluch łapiemy od stopy i prostujemy tą nogę prawą w tym pierwszym przypadku. Robimy zmianę. Wychodzimy. Stawiamy stopy na szerokość maty, ręce na boki, kolana idą w lewo, a głowa w prawo. Zmiana, kolana w prawo, głowa w lewo. Możemy zamknąć sobie oczy. Wychodzimy z pozycji. Łączymy stopy i kolana razem i również kolana w lewo.
Zmiana. Prostujemy nogi. Teraz znowu będziemy praktykować oddech. Oddech klatko-piersiową. Kto chce, może położyć sobie lewą rękę na klatce piersiowej, prawą.
Lewą rękę na klatce piersiowej, prawą na rejonie brzucha. I wciągając powietrze oddychamy tylko samą górną częścią klatki piersiowej. Ręka ma nam służyć do skontrolowania, czy oddychamy tą klatką, czy też nie oddychamy. Robimy to wolno i obserwujemy nasz oddech.
Przechodzimy do oddechu naturalnego. Obserwujemy swój organizm, jak reagował na ten oddech klatki piersiowej. Poznaliśmy do tej pory oddech brzuszny i teraz oddech klatki piersiowej. Na przyszłych zajęciach będziemy uczyć się praktykowania pełnego oddechu jogicznego. I właśnie te dwa oddechy były nam niezbędne do tego, żeby to praktykować. Przejdźmy teraz do relaksu. Starajmy się rozluźnić poszczególne mięśnie ciała. Powinniśmy już wiedzieć, że możemy to robić poprzez skierowanie wydechu w daną partię mięśni. Starajmy się je rozluźnić. Ten czas to jest czas wybitnie dla nas. Nie martwmy się tym, co będzie poza matą. Martwmy się tym, że jesteśmy tu i teraz, że uczestniczymy w zajęciach jogi, że wytrzymaliśmy, a nagrodą będzie na pewno nasze lepsze samopoczucie. Odpoczywajmy. Kto już jest gotowy, może pomalutku przekręcić się w prawo, położyć głowę na dłoniach, w dalszym ciągu się relaksować. Cały czas mamy oczy zamknięte. Przechodzimy do siadu skrzyżnego. Kładziemy dłonie na kolanach. Dziękujemy sobie, że wytrwaliśmy na tych zajęciach jogi, że nie mamy kontuzji, a być może jest to zachęta do dalszej praktyki. Otwieramy oczy. Namaste. Dziękuję Wam bardzo.